Szumi, ale zobaczymy to później, jak to wyjdzie. W każdym razie już teraz zaczynam. Tworzenie rzeczywistości. Dobra, ja sobie zrobiłam takie oddychanie praniczne przedtem i jeszcze zrobię sobie tutaj parę oddechów, jak coś jest ze mną. Chodzi o przepuszczenie energii dla, dla lepszego efektu przez siebie za pomocą oddychania i wyobrażania sobie tej energii. Czyli biorąc wdech, przy wydechu niebieski słup energii z góry do dołu przez całe ciało, czyli tak czerwona energia i niebieska energia. I tak kilka razy. Moc wyobraźni jest taka, że jeżeli wyobrażasz sobie, że ta energia przez ciebie przepływa, to ona przepływa i możesz to po jakimś czasie też poczuć. I teraz wytwarzamy energię dla tworzenia rzeczywistości, czyli pocieram dwie ręce i czuję tutaj energię między dłońmi. Ja to już robiłam wiele razy, dlatego ta energia u mnie od razu się rozrasta i czuję od razu, że jest jej coraz więcej. I to jest taka rzeczywistość, gdzie ludzie są świadomi tego, co się dzieje, są świadomi tego, kim są i dlaczego są, dlaczego żyją, po co żyją. W tej rzeczywistości jest mnóstwo życzliwości, czyli jak wychodzę z domu, spotykam ludzi, to czuć od nich taką emanującą życzliwość. Każdy dla każdego jest życzliwy i chętnie pomaga we wszystkim. Jesteśmy jednością, to czujemy, że działamy razem, jednoczymy się. Jest nas coraz więcej. I jak teraz ja robię to, tą pracę z energią, to ja sama działam na sto osób. Jeżeli ty przyłączasz się do mnie, to już to jest czterysta osób, które, czterysta istot, które otrzymują tą energię i następuje ich stopniowe przebudzenie. Za każdym razem, kiedy będziesz odtwarzać ten film, ta energia będzie się mnożyć i będzie, będą dodawane kolejne istoty, które się budzą. Ja teraz wysyłam tą energię, tą nową rzeczywistością do wszechświata i niech tak się stanie.
A widzę, że jesteśmy tutaj w trójkę, to działamy na dziewięć istot teraz w tej chwili, także budzenie jest procesem.